Cześć, siemanko, witam wszystkich. Praca na farmie w Kanadzie, odcinek trzynasty. Dzisiaj mam misję specjalną, dzisiaj koszę. W końcu się zmobilizowałem, kupiłem przystawkę. Jej problem jest taki, że ona jest skonstruowana pod takim kątem, że ja naprawdę nie mam zielonego pojęcia, jak ją mogę w ciągniku przymocować. A nic innego w sklepie znaleźć niestety nie mogłem. Tak, żeby było pod innym kątem, jakieś tam adaptery patrzyłem, też nic nie znalazłem. No. Tego też się nie utrzymać. No. Do szyby akurat no John Deere ma grube słupki i to się nie będzie trzymać tak, jakbym tego chciał. Niestety bardzo mnie to boli. Dlatego chyba niestety, ale będę musiał zmienić to znowu na opaskę na głowę, żeby było lepiej widać. Nagram to z tego. No także z przodu mam kosiarkę Krone, oznaczenia nie pamiętam, z tyłu jest John Deere Mow dziewięć cztery sześć. Dość przyjemne kosiareczki, raczej, zwłaszcza ta John Deere, ona jest naprawdę bezproblemowa, z Krone jakieś, jakieś tam problemy były, ale... Znaczy nie z przednią, tylko jeszcze mamy trojaczki, na to mówią. No po prostu podwójne z tyłu. I właśnie te Krone sprawiają najwięcej problemów, bliźniaki. E I, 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 i tyle tak naprawdę. No także tak to wygląda. Krop nie jest, y, krop. Plon nie jest jakiś tam wielki, bo ze względu na bardzo suchy rok. Mimo tego nie mogę się śpieszyć, bo jest po prostu tak nierówno na tym polu, że no nie pośpieszę. No nie pośpieszę, choćby nie wiem, jakby się człowiek starał i... O, teraz zobaczę sobie do tego. Jest, kochany, jak to jest nierówno.
Pole, na którym jestem, ma powierzchnię, nie wiem, sto trzydzieści akrów chyba. To jest jedna ćwiartka, z tym, że ona jest w takim kształcie, że po prostu e, no ręce opadają, no co tu dużo mówić, tak? Ciężko jest operować kosiarkami jedną ręką, powiem szczerze. Dobra, chyba na tym się skończę, muszę zmienić opaskę, bo jest naprawdę nieporęcznie. No, jestem z powrotem po niemałych problemach, bo z ciągnika zaczął tak cieknąć olej, że to historia. W ciągu godziny zgubiłem osiemdziesiąt litrów oleju. Jeszcze co najlepsze, ciągnik mnie w ogóle o tym nie, nie poinformował, nie? Nie wiem, czy czujnik od poziomu oleju w skrzyni jest zrąbany, czy jak, ale naprawdę, no to woła o pomstę do nieba. Eee, cóż jeszcze mogę powiedzieć, jak na ten moment, no z, skoś, z, po tym jak skończyłem nagrywać z ręki, skosiłem, ja wiem, ze cztery, może pięć hektarów. No i co, no i oczywiście znikło mi wspomaganie, mówię, o kurwa. No i się okazało, że co? Że z czwartej pary wyjść hydrauliki w przypadku John Deere'a Czarna yy, ciekł olej. A nie widać tego z kabiny, bo akurat w, jak się odwrócę, to jedyne co widzę to wałek, łącznik górny i, ram, i ramiona od podnośnika. No i nie było, nie widać bloku zaworowego. No i oczywiście nie wi-, no nie widziałem tego po prostu, że cieknie, tak? A też wałek się kręci, to bo osłona nie jest oczywiście przyczepiona, bo haczyki są pourywane. No mniejsza. To nie jest i tak mój traktor, ja na niego wsiadłem na aby jeden dzień, żeby trochę skosić, bo tak jak mówiłem, chłopaki pojechali do Saskatoon na pokaz maszyn. E, po prostu skoczyłem za jednego z nich, który z tymi kosiarkami operuje. E, I tyle. No także wiem, że się powtarzam ciągle z jakością John Deere'a, ale naprawdę to jest, to jest już, to już jest karygodne. E, dlatego też co, żeby było ciekawiej, z czwartej pary wyjść ciekło jak nie wiem co, później się postaram wrzucić filmik, bo mam nagrany. Ciekło z nich dopiero wtedy, kiedy dałem jakieś ciśnienie na pierwsze wyjście. I na, a na pierwszym wyjściu miałem podnoszenie, opuszczenie tylnej kosiarki. Podnoszenie, opuszczanie. I No i naprawdę, no ani się nie opuszczała kosiarka, ani nic, no, no to mówię, no, no nie myślałem, że, co, że coś jest nie tak. No i oczywiście z racji tego, że John Deere to jest John Deere, nowy John Deere oczywiście, bo osiem pięć trzydzieści to jest bóstwo, to jest bóstwo. Um, no to no, no nie będę się, się na, na ten temat wypowiadał, bo to szkoda moich nerwów. Um, no także tutaj mi się zostało jeszcze nie wiem ile, z piętnaście hektarów. Mamy godzinę szesnastą osiem, zmajaczyłem nad tym zakichanym wycieku ze cztery godziny na pewno, bo najpierw czekałem na olej, później się okazało, że jak zobaczyłem skąd cieknie, to tak naprawdę wysikał cały olej, który był w skrzyni znowu. Eee, musiałem znowu czekać na olej, także no cztery godzinki się zeszły. W tym czasie sobie przejrzałem kosiarkę, czy mam wszystkie noże i tak dalej. No i teraz właśnie zrobiłem rundkę w tą, w tamtą, wyszedłem z ciągnika, sprawdzić, żeby e, czy na pewno wszystko gra, nie cieknie, nie cieknie, pasuje. E, no i tak to się kręci właśnie. Z kosiarkami też. Tak to normalnie w zeszłym roku trochę jeździłem Kronę. Mamy właśnie trojaczki, tak jak ja je nazywam. E, no to właśnie troszkę coś tam nimi działałem. To się przyjemnie nimi kosiło. Też są, też jakieś tam problemy z nimi są, nie powiem, że nie. Ogólnie co? Tutaj generalnie nawet trawę na siano starają się ciąć pokosówkami. My tak naprawdę jesteśmy jednymi z niewielu, którzy e, tną trawę normalnymi kosiarkami. A i problem jest taki, że ramy pękają. Tak samo e, listwy? Tak, li, tak, listwy. Bed. Po angielsku bed. E, no nie wytrzymują nierównych pól, tak? Tak jak tutaj, no to też pole jest równe jak czoło nastolatki. E, no to też te kosiarki tego nie wytrzymują, tak? Kamieni jest mnóstwo, ludzie się niby starają wałować te wszystkie pola, ale to nie zawsze niestety, kurde, dobrze im wychodzi. Tak, to jest tego najlepszy przykład. No ale jest jak jest. A i teraz troszkę się zaczyna sketch, bo z tymi kosiarkami jest misja, że trochę, żeby zrobić ostatni ten. Będę musiał pewnie cofnąć.
Może i dam radę. Dam radę, dobra. Czyli teraz do drugiej. Nie. Kurwa. Ach, ominąłem. A trudno. Będzie dobrze. Znaczy tak teraz nawet myślę, już chyba nie ma dobrych ciągników. Nawet tak jak na case'y też narzekają powoli ludzie. A case to jakiś tam synonim jakości podobnież był. Ale ten case co my mamy, ten Optum też na wiosnę. Problem był z jakimś tam zaworem priorytetowym, cały czas trwało ciśnienie na L S a. I zablokował się w pozycji, nie wiem czy otwartej czy zamkniętej, nie pamiętam. Ale tak dławiło silnik, że jak go, że jak go zgasili, to nie mogli go odpalić. Eee, zawsze byłem za Valtrami, no ale Valtry nowe też ponoć strasznie upadły na jakości. Też sobie krety tutaj urządziły miejscówkę. Normalnie. Ech. No nic, tak, takie to właśnie jest to rolnictwo na kanadyjskich preriach. Nic na to się nie zrobi. Tak jak to szefu mówi, to nie jest dla, to nie jest dla każdego. Zdecydowanie. Dziwne, bo ja jakoś wytrzymuję jeszcze. You realize I'm not devil anymore. Dobra, z, z tego odcinka to by było tak naprawdę tyle, no bo widzicie, jak to się kosi. Takie kosiarki są dość popularne w Wielkiej Brytanii, także może nawet ktoś w Polsce ma trailed mower. Nie widać tego za dużo, bo są e, dość skomplikowane w... Znaczy skomplikowane w obsłudze. E, nie na wszystkie kawałki pasują, bo są bardzo długie, tak? A no, kosiarka boczna, no to tak naprawdę wystaje tylko w bok ciągnika. Jak się ją złoży, to nie wystaje w ogóle w żadną stronę. Tak jak są wąskie wjazdy do, na, pol, na pola, na łąki, to nie ma problemu. A tutaj niestety troszkę trzeba pokombinować nieraz, ale daje się radę. Znaczy koleżka daje radę, bo ja to tam Mam ten kawałek do zrobienia i tak naprawdę nie wiem, czy jeszcze coś ma klient do skoszenia więcej, czy nie, czy, czy jak to skończę, to ciągnik zostawiam tu i biorę niebieskiego Dodge'a, którego mam tam. Zawijam do domu. Swoją drogą to jest, to jest chyba mój ulubiony wóz na firmie. Dodge Ram trzy pięćset pięć dziewięć Cummins z manualną skrzynią. Długa paka, crew cab. Bardzo mi się to podoba. Naprawdę. Mm. Tak to właśnie wygląda. O, nie wiem, czy widać mojego Blue Doji. O, tu jest. Tu, o, piękności moje. I'm your such in the step inside. See the devil is on us. The devil. So step inside. Dobra, dokończę ten trójkącik i... I, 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 i skończę też nagrywać film. To mi się zostało, no tak jak mówię, jeszcze ten właśnie. Kurwa, czy taki clean. A, znaczy clean. To w sumie wychodzi z kwadratu, ale pole ma pełno bagienek w sobie, oczywiście przez bagna nie przejeżdżamy. Nie będę powtarzał swojej... Kurwa. Przez to, że jeżdżę tym ciągnikiem pierwszy raz, to jeszcze mi się ruchy mylą. Znaczy sam sobie tak naprawdę poukładałem wszystko na joysticku. Także to jest aż dziwne, że... E, że jeszcze mi się ruchy mylą, no ale mi się mylą, zdarza się. E, dobra, lecie. Później jeszcze jak tam to poprzeczę pojadę, to zgarnę ten fragmencik mały, który ominąłem.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć.
Use green spool. Do it again. It's leaking from overflow.